Moduł F D I R, czyli moduł systemu zintegrowany z systemem SCADA funkcjonującym w zakładach energetycznych. Jest to moduł, za który właśnie otrzymaliśmy nagrodę na targach. Jest to, można powiedzieć w skrócie, taki inteligentny dyspozytor, który potrafi w sposób automatyczny znaleźć miejsce w sieci, w którym wystąpiło zwarcie, awaria, wyselekcjonować ten fragment sieci i przywrócić zasilanie tak naprawdę jak największej liczbie odbiorców w jak najkrótszym czasie. Złoty medal jest dla nas ogromnym wyróżnieniem, w szczególności jeśli chodzi o system tak odpowiedzialny, pełniący tak odpowiedzialną funkcję jak właśnie system F D I R. Ta cała nasza praca została doceniona i to, że skupiliśmy się przede wszystkim na tym, żeby to działało w sposób automatyczny. To jest niezwykle ważna i odpowiedzialna funkcja, gdyż nie bierze w tym udziału osoba, czyli nie ma czynnika ludzkiego. To zostało docenione i też pokazało naszym klientom, że nasze wdrożenia są tak naprawdę docenione i są w pełni funkcjonalne. Natomiast szczególnie ważne, ważne jest dla nas to docenienie, ta nagroda, którą otrzymaliśmy poprzez docenienie nas przez konsumentów. Dzięki temu tak naprawdę uwiarygodniliśmy nasz system i to, że ta funkcjonalność, którą on prezentuje, jest jak najbardziej słuszna.